<clears throat> Nie wiem, jak się zawraca. I oczywiście w tym momencie rodzi się pytanie, Ejsik, czy warto kupić bellyboata? Odpowiedź jest banalnie prosta. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FWA. Jak się cieszę, nie macie zielonego pojęcia. Po raz pierwszy w życiu będę dzisiaj pływał na bellyboacie. Zdradziłem się w tytule, także nie będę was trzymał tutaj w napięciu. Pierwszy raz w życiu pływam na bellyboacie. Jestem na tym małym leśnym jeziorku i nie ukrywam, że troszkę już popływałem, tak żeby nie było strasznego wstydu. Wystarczy mi mały wstyd, dlatego że będę dosyć, myślę, zagubionym dzieckiem na tym bellyboacie, tutaj pływając po tym małym leśnym zbiorniku. Plan jest taki, żeby po prostu przeżyć swój pierwszy raz, żeby po prostu trochę popływać i przy okazji dopaść może jakieś okonki, może jakiś szczupak pod wieczór. Zobaczymy, na ile pogoda mi pozwoli. Póki co jest mega pięknie. Dosłownie parę słów na temat tego, co tutaj stoi za mną, jak to wygląda, z czym to się je, a potem lecimy nad wodę i przeżywamy wspólnie mój pierwszy raz. <clears throat> Mój bellyboacik, tak jak widzicie, to jest Abu Garcia Beast, to jest nowość na ten sezon. Naprawdę mocna, potężna bestia, która tutaj bez problemu będzie mnie utrzymywać, która bez problemu wybaczy mi błędy. Do tego płetwy. Nie pytajcie mnie, co to jest, bo nie wiem. Zamówiłem po prostu te, które ktoś mi polecił. I w dużym skrócie, co my tutaj mamy? Po pierwsze, co mega ważne, dwie torby przypinane tutaj do burty na stałe. Tutaj nie ma prawa się nic stać. Ta jest oczywiście już odpięta, bo tutaj w torebkach trzymam moje baterie, trzymam deepera, trzymam kamery, trzymam dodatki wszystkie do kręcenia. Tu z kolei mi się mieszczą dwa pudełka z przynętami spinningowymi i jeszcze trochę drobiazgów, także tam mam wszystkie moje przynęty. Z przodu w tym momencie odpięta, jak usiądę już, odpalę GoPro, to wam pokażę, jak to wygląda dokładnie. Taka miarkomata, na którą będziemy mogli sobie bezpiecznie położyć rybę, zmierzyć i oczywiście potem wypuścić tylko do 50 cm. Także myślę, że to bellyboat stworzony dla mnie. <laughs> Wszystko oczywiście porządnie przypinane, tak żeby tutaj się nic nie odpięło, nic nie ma prawa stąd wypaść. Z tyłu za siedzeniem miejsce na podbierak, na drugą wędkę, na parę bajerów. Jeszcze to wszystko jest na świeżo, tutaj można pododawać masę rzeczy. Ja oczywiście dopiero zaczynam, także jestem absolutnym amatorem. Na pewno dużo błędów tutaj będę robił, także nie śmiejcie się ze mnie za mocno. Jak macie odpowiednią wiedzę, jak macie możliwość, to też trochę mi pomóżcie. Oczywiście bardzo wygodne siedzenie i tak jak widzicie, ja w śpiochach, w neoprenach. Wiem, że są specjalne spodnie z jakiegoś tam cieniutkiego neopremu, a można i w taką pogodę pływać również i bez. Natomiast to mój pierwszy raz, także wybaczcie, zabrałem to, co miałem, żeby za dużo nie inwestować. Może się okaże, że bellyboat to zupełnie nie dla mnie i schowam do szafy i będzie tam się kurzyć. <laughs> Mogę wam już zdradzić, że na pewno parę odcinków się z tego bellyboata pojawi, bo mega fajna sprawa. Ale jak to będzie dalej wyglądać i czy nie zabiją mnie zakwasy za 2 dni, to się okaże. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku i trochę takich odcinków z bellyboata zobaczycie. Teraz pakuję kamerę do wodoodpornej torebki, chowam tutaj do boksa i ruszamy nad wodę. Zakładam kamerę sportową na klatkę piersiową, zaczynamy łowić i w trakcie będę wam opowiadał, jakie są moje odczucia. Póki co dosyć dziwnie, ale mega, mega fajnie. I już jestem na kamerze sportowej. Tak to wygląda w szerszym Kadrze. Na pewno zobaczycie to wszystko z bliska jeszcze nie raz. Teraz pozwólcie, że się rozgoszczę. I tak jak mówiłem, tutaj się wszystko przypina. Mamy gumowaną siatkę tutaj, miarkę. Bez problemu jesteśmy w stanie rybę ułożyć. Możemy ją bezpiecznie zmierzyć i potem oczywiście wypuścić. No i <laughs> tak jak mówiłem, dosyć dziwnie się czuję, jakbym pierwszy raz w życiu w ogóle był nad wodą, ale naprawdę całkiem ciekawie. No, ekipa. Zapraszam na pierwsze pływanko. <laughs> Może być ciekawie. Wędeczka jest, ta sama przynęta, która ostatnio dała mi tego pięknego okonia. Od niej na pewno zacznę. Chwilę się przepłynę, potem odpalam deepera, bo tutaj na bellyboacie to jest absolutny ideał, absolutnie świetna sprawa. Także odpalimy sobie deeperka, rozłożę sobie telefon i spróbujemy coś dopaść. <laughs> Trzymajcie kciuki. Popłynę od razu w miejsce, które znam, gdzie nie muszę odpalać deepera, gdzie wiem, że na pewno są jakieś okonie. Ja także parę rzutów tam zrobię. <laughs> Zobaczymy, czy uda się złowić pierwszą moją rybę z bellyboata. Potem odpalam tego deepera rzeczywiście i poszukamy sobie trochę ryb. Mam ze sobą też trochę cięższy spinning, ewentualnie na jakiegoś szczupaczka, ale myślę, że przede wszystkim okonie, no i przede wszystkim nauka, przede wszystkim korzystanie z tego, bo o ile znowu muszę wrócić do mojej kondycji i na pewno są ludzie, którzy śmigają na tych bellyboatach jak szaleni, jakby mieli podłączony silnik przynajmniej, o tyle no Ejsik na pewno nie będzie tutaj jakoś niesamowicie pływał. I oczywiście mówię o tej kondycji nie bez powodu. Mogę Wam zdradzić, że Ace wraca na siłownię i to jest moja obietnica dla Was. Raz, że trzeba będzie niedługo już powoli bronić moją córkę przed wrednymi podrywaczami, <laughs> a dwa, naprawdę mi się to przyda na te wszystkie podróże moje, na te wszystkie bellyboaty i wiele, wiele innych wędkarskich wypraw. Podpłynę troszkę bliżej brzegu, także jak mnie ewentualnie będzie znosił wiatr, to żeby to tak nie przeszkadzało. I pierwszy oficjalny rzut z bellyboata. Kto śledzi moje odcinki dosyć uważnie, ten wie doskonale, że nie przyjechałem tutaj na potwory, mimo tego, że ostatnio Posejdon miał dla mnie wielką niespodziankę z tego zbiornika. To możecie zobaczyć na ostatnim odcinku o łowieniu na pieszo, o pieszej przygodzie porannej tutaj na tym zbiorniku. Natomiast ogólnie jestem tutaj po to, żeby zobaczyć, czy w ogóle ten bellyboat mi się podoba, Czy takich odcinków będzie tylko kilka dla Was, żebyście Wy wiedzieli, o co chodzi, a potem schowam go, tak jak mówiłem, do szafy i więcej nie użyję, czy jednak się wkręcę i będę go używał trochę więcej. Natomiast no, prawda jest taka, że używam go po prostu przede wszystkim dlatego, że obiecałem Wam po prostu, że zrobię wszystko, żeby jak najwięcej odcinków móc dla Was robić. Także nieważne, czy będzie mocno wiało, czy będzie jakieś trudno dostępne jeziorko, to dzięki temu bellyboatowi po prostu będę w stanie to jeziorko obłowić. Mam tutaj jedno takie mega dzikie jezioro, które jest absolutnie niedostępne z brzegu. Nie ma opcji, żeby tam zrzucić jakiś ponton, nie ma opcji, żeby tam zrzucić łódkę, a bellyboatik wrzucę sobie na plecy i bez najmniejszego problemu do tej wody dotrę i potem opłynę. Także jeżeli da się rzeczywiście na tym fajnie pływać, da się na pewno, tylko po prostu z moim talentem to może wyglądać bardzo różnie. <laughs> Natomiast jeżeli się fajnie da pływać na tym, to na pewno zobaczycie wiele, wiele, wiele odcinków z tego bellyboata. A dzisiaj, tak jak mówiłem, pierwsze wrażenia, pierwsze łowienie, mam nadzieję też pierwsza złowiona ryba z bellyboata. Prawdopodobnie będzie to 15-centymetrowy okonek, ale nieważne, ważne, że będzie pierwszy mazurski bellyboatowy potwór w moim życiu. Także ja już za dużo nie gadam, bo dzisiaj ani o technice siedzi ryba, ani o technice, ani dzisiaj o łowisku, ani dzisiaj o przynętach za dużo. Po prostu zabawa. Tak jak mówiłem, pierwsze wrażenia i uwaga, uwaga, uwaga. Pierwsze ryby z bellyboata. I proszę bardzo, to jest, myślę, wymiarowy okoń. <laughs> Właśnie wypadła przynęta, to jest ten sam sneakshot, który ostatnio dał tą wspaniałą niespodziankę. No i co, pierwszą rybę to trzeba zmierzyć. No niestety, pierwszej ryby <laughs> nie zmierzę, za malutki, odbił mi się tutaj, wpadł do wody, to nic. Myślę, że ryba koło wymiaru i raczej nie ostatnia, skoro w drugim rzucie było już branie. <clears throat> Nie wiem, jak się zawraca. Wybaczcie, jak macie jakieś tipy dla początkującego bellyboaciarza, to piszcie proszę w komentarzach, ja na tym zyskam na pewno i myślę, że też wielu moich widzów, także proszę Was bardzo. Jak macie jakieś tipy co do pływania, jak macie tipy do uchwytów na wędki, jak macie jakieś fajne dodatki do bellyboata, to proszę Was bardzo, napiszcie w komentarzu, na pewno chętnie spróbuję, na pewno wykorzystam, bo w tym momencie jestem absolutnym amatorem, jeżeli chodzi o takie łowienie. Może to trochę śmiesznie wyglądać, przepraszam wszystkich profesjonalnych bellyboaciarzy, dopiero zaczynam. <laughs> I tak jak mówiłem, dzisiaj wiele gadki nie będzie, a i było puknięcie. W zależności od tego, co się będzie działo, to tyle będę gadał, ale raczej dzisiaj ani o sprzęcie, ani o miejscówkach było kolejne puknięcie, ani o miejscu nie będę za wiele opowiadał, po prostu pierwsze wrażenia z bellyboata, a przy okazji mam nadzieję jakieś rybki, parę rzutów tutaj, jak się coś wydarzy, to super, jak nie, to odpalam deepera i szukamy kolejnych ławiczek, kolejnych okoni, kolejnej zabawy.
Zanim wrzucę Deepera do wody, słuchajcie, to jest lampeczka również od Deepera. Trochę na ten temat już rozmawialiśmy sobie na moim kanale i dosłownie dzisiaj dwa słowa. Nie zabrałem jej, dlatego że nie wiem, jak spłynąć do brzegu i zostanę tutaj do nocy i po prostu będę puszczał SOS. Nie, mam nadzieję, że aż tak źle nie będzie. Zabrałem ją dlatego, że o ile sama w sobie lampko, latarka, bo ma tutaj parę trybów, no to jest super fajna sprawa, o tyle jest tutaj jeszcze coś. To jest wyjście USB, bo jeżeli mamy naładowaną tą lampkę dosyć mocno, jesteśmy w stanie podłączyć USB i ta lampka działa jak powerbank, a to w takim miejscu jest naprawdę spoko sprawa, to się nie zaleje, to się nie popsuje, można śmiało na takim bellyboacie trzymać i przy okazji czy Deepera, czy telefon podładować. Deeper Chirp, tutaj żadnych nowych cudów poza tym, że ci, którzy nie wiedzą, a teraz Chirp jest 200 zł taniej, jak macie ochotę, to jest link w opisie. Zabrałem oczywiście Chirpa, mam też Pro Plusa, ale Chirp na pewno najfajniejszy. I na pewno da się tutaj gdzieś zamocować flex arma i będzie to wyglądało znacznie fajniej. Ja po prostu zabrałem grubą żyłkę i sobie tutaj go przypnę gdzieś z boku. Na pewno nie będzie przeszkadzać, a działać musi idealnie. No i jedyny minus póki co jest z telefonem. Zastanawiam się, czy tutaj do tej rurki sobie z czasem nie zamontować jakiejś obudowy, jakiegoś takiego wodoszczelnego woreczka, w który będę wkładał mój telefon i sobie tutaj pod nogami będzie leżał. Tutaj oczywiście też nie ma prawa w teorii wypaść, no ale wiecie, jak to jest na rybach, także dzisiaj amatorsko, ale myślę, że coś takiego właśnie sobie tutaj zamontuję. Powinno to wyglądać dobrze, powinno to działać również bez problemu. Ale o tym to po tym. Teraz odpalam aplikację i szukamy garbusów. I zobaczcie, woda przy powierzchni 25,5 stopnia. Masakra jakaś. A ja w neoprenach czwórkach <laughs> naprawdę zapomniałem, że to już jest koniec czerwca i może być tak ciepło, szczególnie na takich małych zbiornikach. Tutaj naprawdę mógłbym w samych spodenkach bez problemu pływać, no ale przynajmniej Wam oszczędzę widoku moich nieopalonych jeszcze i nieogolonych nóg. Następnym razem przygotuję się lepiej. Jak macie jakieś fajne takie cieniutkie pianki na ten okres do bellyboata właśnie, to też bym prosił Was bardzo, jakbyście napisali w komentarzach. Byłbym strasznie, strasznie wdzięczny. Póki co, tak jak widzicie, totalna pustka, ale jestem do tego przyzwyczajony. Tak jak mówiłem, na tym zbiorniku nie ma dużo białorybu i tutaj raczej nie znajduje się ławic, przy których obławia się okonie. Tutaj raczej trzeba wypatrywać przy samym dnie pojedynczych przyklejonych ryb, a najlepiej, no niestety, ale znać jezioro tak jak ja i po prostu szukać tych okoni w ciemno, po prostu opłynąć kilka najlepszych miejsc i tam brania albo są i to znaczy, że ryby żerują, albo tych brań nie ma i to znaczy, że można wracać do domu. Mimo wszystko diperek na bellyboat, sprawa idealna. On ma swoje wady, on ma swoje minusy, jak najbardziej, natomiast do bellyboata nie wyobrażam sobie nic innego.
Płynę teraz w jedno z nielicznych miejsc, gdzie jest jakakolwiek szansa na szczupaka. Nie będę poświęcał tam za wiele czasu, nie przyjechałem tutaj dzisiaj specjalnie celować w jakieś duże ryby, tak jak wspominałem, po prostu się trochę pobawić, ale zawsze jakaś tam nadzieja na tego pajka jest, także troszkę tam porzucamy, jest fajna łąka, a zaraz potem lecę pod gałęzie spróbować dopaść jakiegoś okonia. Jeżeli tam się nic nie będzie działo, to lecimy na stare, sprawdzone miejsca, chociaż kilka tych okonków, chociaż trochę popływać na nowym nabytku i mogę wracać zadowolony do domu. Kąpiący się ludzie na pewno nie pomagają, ale też raczej nie powinni przeszkadzać. Tutaj zawsze jest tłum i zawsze te okonki brały. Dzisiaj raczej kwestia tego, że wczoraj było 10, może 12 stopni ciepła, a dzisiaj 20 parę, to pewnie to sprawiło, że troszkę zwariowały te okonki. No ale to też jeszcze nie jest najlepszy okres na nie. Tutaj wrzesień, październik to jest taki krótki czas, kiedy można połapać tych średnich okoni, tych troszkę większych, jak na ten zbiornik, czyli tamte 20-25 cm. No i trafiają się wtedy już tutaj szczupaki, także myślę, że we wrześniu na pewno z bellyboatem tutaj wrócę. A tak, to jeszcze parę rzutów dosłownie i będę się zbierał. Siedzi. Bardzo delikatne branie. Chyba taka średnia, klasyczna jak na ten zbiornik. Ale branie rzeczywiście ultra, ultra delikatne. Opa! <laughs> I tak to musiało się skończyć. Około 18-centymetrowy okonek i rzeczywiście trochę z płytszej wody. Także może, cały czas mam nadzieję, że chociaż parę takich jeszcze siądzie, że chociaż niewielką tą ławiczkę namierzę. No i zobaczymy, parę podbić dosłownie zrobiłem, od razu było to puknięcie, delikatne, bo delikatne. Ryba spadła. No ale może tam stoi kilku jego kolegów. Siedzi ryba w pierwszym opadzie. Widziałem, jak plecionka się zatrzymała. No nie jest to taki okoń jak ostatnio, ale taki może być troszeczkę, troszeczkę większy. Nie. Nie, niestety. Opa! <laughs> Nie przejmujcie się tym, że te ryby mi spadają. To nie jest tak, że Ta wędka jest niedobra albo haki mam tępe, po prostu to są naprawdę niewielkie okonki. One delikatnie gdzieś tam skubią tą moją przynętę i w momencie, kiedy je holuję dosyć szybko, to tutaj przy powierzchni się spinają. W momencie, gdyby to była chociaż trochę większa ryba, to na pewno by się nie spięła. Także ja się tym nie przejmuję, wy też się tym nie przejmujcie, absolutnie. Absolutnie nie. Tak jak mówiłem, ten kijek, bo to jest ten sam Mitchell Epic, co na ostatnim odcinku, to jest kijek do łowienia troszkę większych tych ryb i te maluchy mają absolutne prawo spadać, szczególnie w momencie, kiedy biorą tak delikatnie.
Będę ci łapał.
Siedzi. Może troszkę lepszy. I też super delikatne, super delikatne to branie. Tym razem już przy samym dnie. <laughs> Masakra. Niesamowicie nieaktywne ryby. Tylko jak im się poprowadzi idealnie przy pysku, to gdzieś tam delikatnie dotykają tą moją przynętę. Przydałaby się tutaj jakaś super delikatna wklejeczka, a nie ten kijek. Ten kijek, tak jak mówiłem, on będzie genialny gdzieś do łowienia jaskółką w toni trochę większych ryb, albo w ogóle, a i było branie, albo w ogóle jesienią na trochę większe przynęty. Tutaj te delikatnie biorące maluchy, no niestety spadają. Czasami są takie dni, absolutnie się tym nie przejmujcie. To są okonie, do tego jest plecionka, do tego jest troszkę sztywniejszy kijek i tak to będzie wyglądać. Jak chcecie się bawić tylko takimi małymi okonkami, no to wtedy trzeba zupełnie, zupełnie inny kijaszek. I siedzi. Opa. Tak to właśnie jest z tymi okoniami. Jeden bierze mega delikatnie, drugi połyka po samą główkę. Opa. Ależ branie. Ten ładnie puknął, ale z kolei najmniejszy chyba. I tareczka. Trr, trr, trr. <laughs> Tak jest, maluszek. Opa. No i udało się zlokalizować je. Rzeczywiście są trochę płyce i trochę zielska no co chwilę czepiam, no ale prawie w każdym rzucie jest branie. Małe, bo małe, ale bellyboacik oficjalnie ochrzczony. I siedzi. <laughs> Opa. Oddawaj. <laughs> Ten zupełnie malutki. O, ależ wolnięcie. O, ależ branie. To było piękne uderzenie.
No i lepszy. To już jest fajny okoń. 22 cm. Opa. <laughs> Do tego fajny, gruby garbusek. Baja. Piękne branie. Tutaj już prawie pod samymi nogami i zobaczcie, znowu połknięta cała guma. Już bez oczu, ledwo trzymająca się haka, ale dalej łowna. Czas już niestety kończyć moją pierwszą przygodę z bellyboatem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wyniki wędkarskie, no to raz, że tutaj się nie spodziewałem cudów, dwa, oczywiście tych cudów nie było, ale jak najbardziej frajda. Parę tych okoni wyjechało na delikatny sprzęcik, super sprawa. Gdybym nastawiał się tutaj na wynik jakiś fajny, to na pewno zabrałbym jeszcze delikatniejszą wędkę, super lekką główeczkę i wtedy na przykład jakąś jaskółką bym się bawił tutaj w półtoni, gdzieś tam przy dnie, przy tej łące, to myślę, że takich okoni wyjąłbym 3-4 razy tyle, co dzisiaj, ale tak jak mówię, absolutnie o wyniki mi dzisiaj nie chodziło. Chodziło mi przede wszystkim o to, żeby sprawdzić, jak to jest pływać na bellyboacie i oczywiście w tym momencie rodzi się pytanie, Ejsik, czy warto kupić bellyboata? Odpowiedź jest banalnie prosta. Nie mam zielonego pojęcia. Słuchajcie, nie wolno mi absolutnie po pierwszym dniu pływania wystawić jakiejkolwiek oceny na temat bellyboata, na temat takiego sprzętu. Są na świecie eksperci, którzy znają się na tym doskonale. Ich trzeba pytać. Ja w tym momencie nie mam absolutnie żadnego swojego zdania. Frajda była jak najbardziej. Ten kontakt z wodą, to, że jestem tak blisko tafli, rzeczywiście coś niezastąpionego i niespotykanego w żadnym innym środku pływającym. Frajda jak najbardziej była, ale absolutnie nie jestem w stanie Wam powiedzieć, tak, słuchajcie, bellyboat jest Wam potrzebny w życiu. I właśnie to, czy ten bellyboat jest rzeczywiście Wam potrzebny, powinno być odpowiedzią, czy takiego bellyboata kupić, czy nie, bo to nie jest na pewno środek pływający, który powinien Wam służyć absolutnie każdego dnia łowienia, chociaż znam ludzi, którzy rzeczywiście łowią na bellyboacie bardzo regularnie, natomiast to jest przede wszystkim po to, żeby dostać się w jak najtrudniejsze miejsca, w miejsca, gdzie nie da się zrzucić łodzi, w miejsca, gdzie nie ma dostępu z brzegu. Wtedy taki bellyboacik rzeczywiście niezastąpiony i po to go dopadłem. Mam tutaj kilka zbiorników, gdzie nie da się dojechać samochodem, mam tutaj kilka zbiorników, gdzie nie da się zrzucić tej łodzi i w takich miejscach właśnie odcinki z bellyboata będą połączone razem właśnie z tymi odcinkami pieszych wędrówek wędkarskich. Raz będzie zupełnie z brzegu, raz będzie z bellyboata, a to wszystko w otoczce właśnie marszu, w otoczce gdzieś tam gotowania nad wodą, może jakiegoś bushcraftu, zobaczymy. Teraz już nie przedłużam. Dzięki wielkiej ekipa za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Bellyboata na pewno zobaczycie więcej. Na pewno z każdym odcinkiem będę mógł na temat tego bellyboata więcej powiedzieć. Wy, jak macie coś ciekawego, żeby tu dorzucić, dokręcić, dołożyć, napiszcie mi proszę w komentarzu. A ja dziękuję Wam za dzisiaj raz jeszcze i do zobaczenia w kolejnym odcinku FWA.